Ja się zgodzę tutaj z moją przedmówczynią. Taką samą sytuację mamy teraz w Krakowie pod rządami prezydenta z Platformy Obywatelskiej, czyli prawie że brata bliźniaka pana Trzaskowskiego. Tutaj mamy Aleksandra Miszalskiego. Dzieje się dokładnie to samo.
Nawet są chyba w podobnym wieku i trochę podobni do siebie.
Tak, dzieje się dokładnie to samo, po prostu mieszkańcy są rugowani z centrum miasta. Wydaje mi się, że robione jest tylko po to, żeby centra miast stały się turystyczne, budowa hoteli, ewentualnie budowa tak wysokiej zabudowy, jeśli tam plan zagospodarowania przestrzennego dopuszcza. Jeszcze jedna rzecz, taki przytyczek tutaj do pani radnej z partii Razem o strefę czystego transportu.
Czyli nie we wszystkim zgoda z partią Razem.
Tak, <laughs> nie, no to jest to normalna debata.
To już, bo się niepokoiłam.
O strefę czystego transportu w Warszawie, jak i w Krakowie, bo ona też dąży do tego, żeby wykluczyć mniej zamożnych mieszkańców z braku możliwości poruszania się po mieście. Przeciwko my w Krakowie bardzo mocno jako Komitet Społeczny Kraków dla Kierowców protestowaliśmy.
Czy pani radna chce się odnieść jednym zdaniem?
Tak, ma pan rację, że to wyklucza pojazdy starsze, czyli bardziej ubogich osób, ale z drugiej strony mamy też niebezpieczeństwo dotyczące smogu. W Warszawie jest ono bardzo poważne, rośnie ilość osób, które mają problemy z oddychaniem i zdrowiem. To nie są bagatelne sprawy. To jest po prostu trudny wybór.
Drodzy Państwo,